Cześć kochani, witam Was na moim vlogu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam miasto, w którym aktualnie mieszkamy i przez które właśnie teraz przejeżdżam. Mieszkamy tu już od paru dobrych lat i jak większość z Was wie, to miasto to MACKAY. Ja już Wam w większości MACKAY pokazałam w moich poprzednich filmikach. Były filmiki o najpiękniejszych plażach w MACKAY, o najpiękniejszych dzielnicach, o częściach takich rekreacyjnych, miejscach rekreacyjnych w MACKAY. No a dzisiaj nastał czas na samo centrum MACKAY, czyli tak zwane CBD.
Ale pokażę Wam najpierw na mapie, gdzie dokładnie leży MACKAY w Australii. Także popatrzcie sobie tutaj na tą mapę. Na czerwono Wam zaznaczę MACKAY. Tutaj zobaczcie, na wschodnim wybrzeżu leży, tak w połowie wybrzeża bym powiedziała stanu Queensland. I tak, żeby Wam to zobrazować mniej więcej, to z MACKAY my mamy około 950 km, czyli około 11 godzin jazdy do Brisbane. No a Brisbane, tak jak sami widzicie, leży na praktycznie samym południu wybrzeża stanu Queensland, a odwołuje się do tego Brisbane wiadomo, dlatego że Brisbane jest stolicą stanu Queensland i całkiem niedawno zrobiłam Wam o Brisbane odcinek, także możecie sobie zobaczyć. Tutaj Wam podlinkuję i w opisie filmu też znajdziecie link do odcinka o Brisbane, także sobie zobaczcie, jak ktoś jest zaciekawiony tym, jak Brisbane z kolei wygląda. Czyli takie już duże miasto, bo stolica w końcu stanu Queensland. Dobra, kochani, to lecimy sobie już na spacerek po centrum MACKAY. Pokażę Wam tutaj najpierw te wszystkie uliczki i sklepy, które wyglądają bardzo charakterystycznie dla, powiedziałabym, wszystkich miasteczek australijskich. Czyli tak jak widzicie tutaj ułożenie tych uliczek jest takie bardzo charakterystyczne dla Australii. Jak już widzieliście moje wcześniejsze filmiki z Townsville, Sunshine Coast, Brisbane nawet, czy Gold Coast, to właśnie tam jakkolwiek, kiedykolwiek pokazywałam jakąkolwiek część miasta, to wyglądało to mniej więcej wszystko tak samo. Czyli tak po prostu równolegle ułożone uliczki i w MACKAY akurat jest to charakterystyczne, że tutaj nie ma za bardzo takich wysokich wieżowców pomiędzy tymi uliczkami, tylko niższe, gdzie tam właśnie w tych budynkach na dole zazwyczaj są sklepiki czy jakieś inne biznesy, jeden koło drugiego, takie starsze, takie wyglądające na powstałe wcześniej, przed wiadomo centrami handlowymi. Ale powiem Wam, że te sklepiki w takim starym stylu tak średnio funkcjonują tutaj, no ale większość z nich tak jak była otwarta zawsze, tak jak jest otwarta, więc Nie wiem, w jaki sposób to tutaj funkcjonuje. Jeszcze Wam tak na szybciutko powiem, że MACKAY jest na warunki australijskie takiej, powiedziałabym, średniej wielkości miastem. Z ludnością tak około 117 tysięcy. Te 117 tysięcy niby zarejestrowali właśnie w 2019 roku, ale niektóre źródła, między innymi takie oficjalne makajowskie, już podają, że w MACKAY jest ponad 120 tysięcy ludzi. No ale oczywiście, jak wiemy, czasy teraz są inne, <laughs> więc to się wszystko pozmienia. Według tego, co obserwujemy, to w MACKAY będzie coraz więcej ludzi, bo jednak z tych większych miast australijskich ludzie się raczej wyprowadzają właśnie już do tych troszkę mniejszych, ale jeszcze średniej wielkości, czyli na przykład MACKAY. No i osoby, które jednak chcą mieszkać w mieście, a nie na wsi, w takiej średniej wielkości mieście, ale lubią też egzotykę, no to wiadomo, że dla takich ludzi akurat MACKAY będzie bardzo atrakcyjnym miejscem. I tak jak widzicie, nie jest to tutaj tak, że centrum miasta tętni życiem jakoś specjalnie, tak jak było w Brisbane czy innych takich większych miastach australijskich. Za chwilkę Was właściwie wezmę na uliczkę, gdzie jest rzeczywiście więcej knajpek i rzeczywiście można powiedzieć, że tam może tak bardziej widać, że to miasto tętni życiem, ale reszta tych uliczek tutaj to tak średnio popularna jest, Wam powiem. Jakoś tak mało Australijczyków tu spaceruje, przechadza się, czy tam wchodzi do sklepów, wolą, nie wiem, wsiąść w samochód, podjechać do centrum handlowego niż po prostu do centrum MACKAY sobie pospacerować między sklepikami. No nie wiem, taki inny styl życia też tutaj jest troszeczkę, jednak w Polsce jak się idzie do miasta, to też jest popularne tak iść na rynek, wypić sobie kawkę czy coś tam i potem iść uliczkami rynku, przespacerować się. Tutaj w Australii to tak raczej nie spacerują. Jak ktoś spaceruje, to rzeczywiście typowo sportowo i to już nie jest tak w centrum miasta, tylko gdzieś wiadomo w swoich dzielnicach. No ale dobra, słuchajcie, przemieszczamy się tutaj dalej uliczkami i zwrócę Wam tutaj właśnie uwagę jeszcze na te budynki, bo większość tych budynków w samym centrum MACKAY jest jednak starsza, nie są to jakieś mega nowoczesne budynki. Chociaż powiem Wam, że wiadomo, tak jak w każdym mieście, coraz więcej tu takich nowoczesnych, wyższych troszeczkę apartamentowców powstaje, które właśnie zaraz Wam pokażę. Tutaj też macie jeden z takich nowocześniejszych budynków w MACKAY, czyli nasza miejska biblioteka. Powiem Wam szczerze, że taki projekt bardzo ciekawy. Z zewnątrz już w miarę ciekawie i nowocześnie wygląda, ale w środku, jakbyście weszli, właśnie muszę Wam kiedyś pokazać, jak ona wygląda. To jest naprawdę mega super zaprojektowane, widać, że ktoś się przyłożył do tego. Nie dość, że właśnie powierzchnia była dość mała do zagospodarowania tam, bo ta biblioteka nie jest jakaś duża, to wszystko jest tak przemyślane, tak nowocześnie tam jest zrobione.
I tu już właśnie Wam pokażę te wcześniej przeze mnie wspomniane nowoczesne budynki, czyli w głównej mierze właśnie hotele, apartamentowce, tam można sobie wynająć, kupić mieszkanie, czy też właśnie tak jak normalnie w hotelu na parę nocy zostać. I taka jeszcze ciekawostka, o której chcę tutaj powiedzieć, bo ja sobie wczoraj to sprawdziłam, mnie to zszokowało, że słuchajcie, ponad 30% ludności MACKAY to są ludzie, którzy przybyli tu z innych krajów, czyli ludzie nieurodzeni w Australii. Dobra, i tu już dotarliśmy do tej, powiedzmy, najbardziej takiej popularnej uliczki, uliczki z restauracjami, więc tu wzdłuż, tak jak widzicie, to są knajpki, bardzo popularne, bym powiedziała, no niektóre bardziej, niektóre mniej, ale wiadomo, że to jest tutaj taka uliczka, gdzie idziesz, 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 jedna za drugą są knajpy. O, i właśnie tutaj to pięknie widać, słuchajcie, kolejna rzecz, która mi się mega, mega podoba właśnie w centrum MACKAY, to jest to, że praktycznie w każdej uliczce, tak jak widzicie, są palmy, czyli widać tu właśnie w cudowny sposób tą egzotykę właśnie w samym centrum, bo każda uliczka ma mnóstwo palm. Nie wiem, kto to wymyślił, kiedyś może bardziej właśnie patrzyli na to, żeby MACKAY było takie turystyczne i takie bardziej egzotyczne w odbiorze dla oczu właśnie. Ale właśnie teraz już aż tak nie dbają o to, żeby gdzieś tam palmy sadzić i tak dalej. Nie patrzą na to tak bardzo. Kiedyś widać, tak jak tu widzicie po tych uliczkach, komuś musiało zależeć na tym, żeby to było pięknie w tym centrum. Wygląda to naprawdę mega egzotycznie. Oczywiście, jak możecie się domyśleć, Australijczycy niezbyt zwracają na to uwagę, no bo są przyzwyczajeni do tych palm, ale dla mnie to jest mega super. Pospacerujemy sobie tutaj troszkę po tym MACKAY, Wam pokażę trochę jeszcze więcej. Natomiast w międzyczasie Wam powiem jeszcze tak osobiście, że mi się to MACKAY naprawdę zaczyna coraz bardziej podobać. I ogólnie już pamiętam, że na samym początku, jak tu przyjechaliśmy i poszliśmy na spacer właśnie po tym centrum, które Wam teraz pokazuję, to na mnie ono wywarło niesamowite wrażenie, szczególnie właśnie przez tą egzotyczną roślinność i taki wygląd, powiedzmy, bardziej przyjazny. Co mnie też tak jakby ugruntowało w tym, żeby jednak zostać w MACKAY, to było nie tylko to, że właśnie ogólnie jest taniej, ale to, że na przykład tutaj mamy więcej tej egzotyki, jest tu więcej palm, jest tu gorętszy klimat, jest tu cieplej, ogólnie zimy są przyjemniejsze niż nawet w Brisbane, mimo tego, że Brisbane wiadomo też jest w tropikalnym stanie Queensland, więc tam też jest ogólnie cieplej, ale zimy mają już dużo chłodniejsze niż my. Jak widzicie, słuchajcie, centrum MACKAY jest takie w miarę małe, nie jest jakieś mega zatłoczone. No a co do samochodów, no to oczywiście dzisiaj jest niedziela, słuchajcie, więc ja tu sobie przechadzam się w niedzielę, więc nie ma tu jakiegoś zbytniego ruchu. W niedzielę to ludzie jak gdzieś jadą na zakupy, to raczej do centrum handlowego. No co jest dziwne, bo tak jak Wam powiedziałam, ja się dziwię, że oni sobie tutaj na spacerki nie przyjeżdżają, ale dobra, mniejsza z tym, więc ruch taki średni bym powiedziała, czyli tak jak wielkość miasta średnia, taki ruch średni.
Tu Wam teraz podjechałam specjalnie pod taką najbardziej ruchliwą, bym powiedziała, ulicę w MACKAY. Tylko to już jest ulica dojazdowa, taka ala autostradowa. No to tutaj już widzicie i ciężarówki jeżdżą, jest większy ruch. I tu na koniec docieramy do, oczywiście moim zdaniem, najnudniejszej <laughs> części, czyli po prostu centrum handlowe. Ale tu, co mi się też tak bardzo podoba, to to, że właśnie wokół tego centrum handlowego naszego, które się zwie Caneland, są też palmy, więc to też tak bardzo ciekawie, egzotycznie i tak no, przyjemnie wygląda. Zaraz przy tym Canelandzie jest oczywiście dalsza część tego deptaka, który jest nad rzeką. I dosłownie wystarczy przejść ulicę i jest fajny plac zabaw dla dzieci, a za tym placem zabaw jest laguna. Laguna, którą już Wam wielokrotnie pokazywałam i mówiłam o niej, jest cudowna, naprawdę mega wypasiona i co najważniejsze, słuchajcie, jest darmowa, czyli każdy może sobie wejść, nie płacąc nic. I my często właśnie tak robimy, że sobie tam idziemy po na przykład mojej pracy na chwilkę dosłownie, żeby Jamie się popluskał, czy tam my popływali i potem zmywamy się stamtąd. Czyli nie jest to jakieś wyjście na cały dzień, tylko można sobie na chwilkę tam wejść, bo się nic właśnie nie płaci. Tą lagunę Wam pokazywałam dokładnie też w jednym z odcinków o MACKAY, wcześniejszym, o rekreacji w MACKAY i też Was zachęcam, żeby sobie zobaczyć, bo naprawdę jest wypasiona. Tutaj dotarliśmy już do takiego, powiedzmy, ważniejszego miejsca. To jest taki park z pomnikami po prostu, który upamiętnia wszystkich żołnierzy walczących, ale przede wszystkim poległych w danych wojnach, w których właśnie Australijczycy brali udział. Tu Wam pokażę te pomniki tak szybciutko. Wiadomo, że dla nich, dla Australijczyków ma to takie duchowe, głębokie znaczenie, bo to są ich żołnierze, oni tam bardzo to szanują. Ale jak sobie spojrzycie na ten park też tak ogólnie, to jest to naprawdę bardzo przyjemne dla oka, bardzo fajnie to jest tutaj skomponowane. Tu teraz Wam pokażę jedno z takich głównych miejsc właśnie w centrum MACKAY, czyli bym powiedziała taki skwer Blue Water Quay. Tutaj się wiadomo jakieś tam wydarzenia, koncerty dzieją i takie inne. Zaraz obok tutaj mamy taki ruchliwy most dojazdowy do centrum MACKAY i po lewej stronie jest deptak. Deptak nad rzeką makajowską, Pioneer River. I w ten deptak, słuchajcie, non-stop <laughs> inwestują. Już dużo kasy w niego poszło, inwestują w niego, niby takie miejsce turystyczne, ale też sobie zobaczcie właśnie odcinek o tych rekreacyjnych miejscach w MACKAY. Tam właśnie pokazałam dokładniej więcej tego deptaka.
Dobra, tu na koniec Wam pokażę już lotnisko, także zobaczcie sobie, jakby ktoś przylatywał do MACKAY. No to tutaj sobie zobaczcie, Was przywita takie właśnie lotnisko. No niby lotnisko jak lotnisko, ale Wam powiem szczerze, że jak my zawsze wracamy do MACKAY z jakiejś podróży, to powiem Wam szczerze, że się tak fajnie, miło robi, jak się ląduje, a tu od razu Was taka aleja palm przywita, także no to, że tak zadbali o tą egzotyczną część tego lotniska, no to mi się wiadomo podoba. No moim osobistym zdaniem, no to MACKAY jeszcze pozostawia dużo do życzenia, wiadomo, tutaj jeszcze jest duży potencjał, żeby pobudowali, zainwestowali trochę w turystykę, bo trochę tak nie wiadomo, powiem Wam, w którą stronę to MACKAY zmierza. <laughs> Wiadomo, że stoi tutaj głównie tymi przemysłami jak górnictwo i ten przemysł cukru, trzciny cukrowej, czyli produkcji cukru z trzciny cukrowej. Natomiast miejscowości bardziej na północ od MACKAY, jak Airlie Beach, czy też nawet Townsville, ale ogólnie właśnie w Whitsunday Region, tu Wam pokażę na mapie, żebyście wiedzieli, to te miejscowości tam bardziej przyciągają turystów nawet z całego świata. Natomiast MACKAY niestety tego nie robi i zastanawialiśmy się wielokrotnie dlaczego MACKAY nie inwestuje trochę więcej tutaj w to wybrzeże, żeby po prostu plażami, turystyką taką rekreacyjną przyciągnąć właśnie turystów. No na pewno MACKAY ma ogromny potencjał, żeby stać się takim bardzo turystycznym, przyjemnym miastem, miasteczkiem, które no, mogłoby mieć bardzo dużo turystów, którzy by przyjeżdżali po prostu, żeby sobie tu fajnie wypocząć w takich tropikach. Tak jak Wam powiedziałam, MACKAY jest miastem górniczym, chociaż słuchajcie, tutaj taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale właśnie w Australii te kopalnie to one są bardziej na pustkowiach, czyli to, że MACKAY jest miastem górniczym, to nie znaczy, że na przykład górnicy mają 20 minut do pracy. Nie, górnicy zazwyczaj mieszkają w MACKAY, ale na kopalnię muszą dojeżdżać i pracują poza domem na przykład nawet 7 dni. Ale z kolei tak szybciutko Wam powiem, że jeżeli chodzi o ten drugi przemysł popularny w MACKAY, czyli o trzcinę cukrową, a właściwie produkcję cukru z trzciny cukrowej, to akurat cukrownia znajduje się w samym MACKAY, bym powiedziała. Bardziej na obrzeżach wiadomo, no ale nie jest to tak daleko jak te kopalnie.
Ja już się, słuchajcie, z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Kto jeszcze nie widział, to zapraszam Was do zobaczenia tych pozostałych filmików o MACKAY i z MACKAY. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!